Pan, bo no Nie, jest ściany z Burza jest. Na... Czyli to tam wkłada do środka? Uchodzą. Nie no. Ten ser... Nie mogę Ty to tak. się już co ojcem nie zrozumiesz. Na kręci nie potrafię no, sobie. Bo... do <słyszy> Czy nie ulewało nie <śmienicza> ale to nie ulewało. Ostatni raz by nie, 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 nie Za, <śmienicza> no żebym słyszała. Załóżmy <śmienicza> <śmienicza> to